Siema, witam na śniadaniu. Mamy tu oj, sto gram chleba około, już jeden kawałek zjadłem. Yy, cała puszka pomidorów, dwa, tam z trzydzieści gram, i zapomniałem jak to się nazywa, a szczypiorku, yy, dwieście dwadzieścia gram jajek i dziesięć gram oliwy. Czyli takie tłustsze śniadanie. Nie nagrałem wczorajszej kolacji. Mm, w ogóle nie zamknąłem wczoraj tego vloga, sorry. Ale wczoraj była carbonara, sto gram makaronu zwykłego, jedno jajko, sto gram boczku i dwadzieścia gram grana padano. Trochę się bałem, ale udało mi się idealnie tam gdzieś zmieścić w tych kaloriach wczorajszych. Także spoko. Jem śniadanie, zrobię żarcie do roboty, pójdę do roboty, zrobię trening góry i będę wracał i montował i coś tam jeszcze się poobijam. Także do zobaczenia zapewne na treningu, chyba że jeszcze będę coś tutaj nagrywał, jak będę robił żarcie, ale to zobaczymy. Siema. Zaczynamy trening. Niestety bardzo mi przykro, nie nagrałem ławy. Wytłumaczę to potem. A tutaj mamy pierwszą serię wiosłowania. siedemdziesiąt dwa i pół kilo. pięć serii po sześć powtórzeń. W ostatniej było pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy, bardzo fajnie, dużo bardzo siły miałem tutaj. Tak samo jak na ławie, której nie nagrałem. Yy, ale bardzo dużo siły. Wszędzie czułem bardzo duże napięcie na mięśniu. Yy, miałem bardzo dużo siły, bardzo fajne czucie mięśniowe. Bardzo fajna pompa. Ogólnie trening był ekstra. Yy, tutaj mamy serię piątą, jak dobrze kojarzę. Zaraz się zobaczy, bo albo to jest czwarta, albo piąta. Zobaczymy, ile będzie powtórzeń. Oczywiście muszę się poustawiać tak z pięć lat. Raz. Ogólnie bardzo, bardzo mi się podobają te pendleje. Bardzo, wydaje mi się, że w ogóle, że bardzo mi się przekładają na ciąg. Że bardzo mi po-, do-, pomagają w tym ciągu, bo ta pozycja jest bardzo podobna. Także myślę, że jednak, jednak jakoś tam po-, pomagają. No to ostatnia, bo były trzy, bo było pięć. Dobra. E, aha, no i tutaj też znowu nienagrane mm, wyciskanie na skosie dodatnim.
Tam były cztery serie po dziesięć powtórzeń na dwudziestu kilogramach. No i tutaj mamy wiosłowanie siedząc. Trzy serie po dziewięć powtórzeń na czterdziestu siedmiu i pół. Niestety nie miałem tego drąga, co zwykle, ale ten jest całkiem podobny. Nie taki sam, ale całkiem podobny. Dobra, i tutaj mamy triceps. Jakoś nie mogę, nie mogę dobić do tych <laughs> trzech powt-, trzech, y, y, dwunastu powtórzeń w trzech seriach. Tutaj akurat w drugiej chciałem zrobić dwanaście, ale coś mi się pomyliło w liczeniu. Niestety. I zrobiłem jedenaście zamiast dwunastu. No także, no teoretycznie nie wiem, czy bym zrobił w trzech seriach dwanaście, ponieważ już w tej ostatniej, no to wyżyłowałem to ostatnie powtórzenie tak strasznie. Także jakby tam było wcześniej zrobione dwanaście, to mogło być ciężko. Sorry, że się tak urwałem, ale ten laptop mi zgasł tak jakoś dziwnie na chwilę i nie wiedziałem, o co chodzi. Ech. Tutaj już seria ostatnia. Potem jest też biceps młotkowo. Tym razem go nagrałem. W bicepsie, w bicepsie młotkowo też w ogóle zrobiłem taką akcję, że zawsze robiłem go stojąc. A jedną se-, a jedną serię zrobiłem stojąc na dziesięć powtórzeń, czyli tyle, ile planowałem, a drugą i trzecią zrobiłem już dziewięć, druga była na dziewięć, trzecia była na siedem, bo usiadłem na ławce i chyba po prostu ograniczało to moje możliwości tam jakiegoś ewentualnego bujania tułowiem, więc było tam mniej powtórzeń, a zrobiłem to siedząc dlatego głównie, że po prostu chciałem to nagrać, a tam jak stałem, to nie miałem za bardzo jak tego zrobić. Także tutaj mamy uginanie młotkowe. Tutaj mam jeszcze koszulkę, która jest zresztą stara jak nie wiem i nie wiem, jak ona dalej na mnie pasuje, bo byłem o wiele chudszy wtedy, jak właśnie trenowałem jeszcze street workout. Ale fajna koszulka, fajne wspomnienia. No i tutaj właśnie ten siódmy już nawet był ciężki.
Siema, ja po treningu, po pracy. Posiłek numer trzy. W tamtym posiłku było osiemdziesiąt gram chleba wieloziarnistego, dwieście gram twarogu chudego, banan sto dwadzieścia gram, tam około dwanaście gram margaryny i trzydzieści gram orzechów włoskich. Tutaj mamy czterysta gram mleka i sto gram płatków, tych takich, wiecie, kółek, nie pamiętam jak one się nazywały, Cheeriosy chyba? O, tych. Yy, no muszę się spiąć z kaloriami, bo zostało tego trochę. Tam po drodze gdzieś wypiłem jakiegoś monstera i zjadłem batona, ale i tak zostało jeszcze tego trochę do zjedzenia. Ech, więc muszę się sprężać. Trening dzisiaj był cudowny, super, fantastyczny. E, aż nie byłem trochę na to gotowy, jestem mega zmęczony, ale sam trening był naprawdę ekstra. Nie nagrałem najważniejszego, czyli ławy. Dlaczego? Dlatego, że raz, że zamieniałem się z takim jednym ziomkiem na szybko, nawet z paroma ziomkami, bo oczywiście ława była zajęta jak przyszedłem. Ja się spytałem, czy mogę robić z nimi. No bo... No bo musiałem zrobić tą ławę, a już naprawdę nie miałem ochoty robić gdzieś znowu, gdzieś indziej, na innej ławce. Dlatego fajnie, że udało się zrobić tą ławę i udało się ją zrobić pięć serii po pięć powtórzeń plus dwa i pół kilo od poprzedniego tygodnia, co jest fenomenem totalnym, ponieważ ta ława u mnie stała prawie tak przez około miesiąc. No i nagle ruszyła. Nie wiem, czy to dlatego, że właśnie wszedłem na to zero kaloryczne. No jeszcze za tydzień jak się zważę, to zobaczymy, czy to jest takie zero kaloryczne, czy jednak jestem na lekkim plusie kalorycznym, bo to by jednak wyjaśniało mój cudowny trening, tydzień treningowy, bo dosłownie w tym tygodniu wszystko było cięższe i jakoś udało się zrobić wszędzie, wszędzie z większym ciężarem taką samą ilość powtórzeń i serii. Także nie wiem, o co chodzi, zobaczymy. Dobra, ja jem to. Ogarniam się, jeszcze jakieś tam rzeczy są do zrobienia. Pewno zobaczymy się jeszcze w następnym posiłku. Siema.